Pod poprzednim odcinkiem, gdzie moja siostra walczyła o kasę, wbiliście ponad pięćset osiemdziesiąt łapek, prawie tych łapek jest sześćset. Moja siostra chciała ich tylko pięćset, wbiliście ponad progiem, dlatego po prostu chcę wam się odwdzięczyć i nagrywam kolejny film z moją siostrą o kasę. W dzisiejszym odcinku skryjemy w moim pokoju tysiąc złotych i to, co moja siostra znajdzie, będzie dla niej. W tym momencie jestem sam w pokoju, nie ma mojej siostry, ona o tym jeszcze nie wie, że mam dla niej taki prezent. Skryję te pieniądze, ona się przebiera w ubikacji, była się przebrać, bo powiedziałem jej, że będziemy nagrywać jakieś gierki, więc ogólnie to zapraszam na mojej siostry kanał na Twitchu i na YouTubie, ponieważ dzisiaj o godzinie dziewiętnastej zero zero będzie pierwszy stream mojej siostry, więc wbijajcie, za trzy godziny będzie stream na Twitchu, więc wbijajcie na jej kanał, link w opisie do Twitcha oraz do YouTube'a, więc no, ogólnie w dzisiejszym odcinku skryjemy okrąglutkie tysiąc złotych. Na podpuchę mam dla niej tak, dyszkę, drugą dyszkę i dwie dyszki na podpuchę oczywiście skryję tak, że po prostu skryję to gdzieś blisko drzwi, tak, tak wam pokażę zresztą. Mamy tutaj sześć stówek, yy, po stówce, a tutaj mamy cztery stówki po dwie stówki. Yy, to wszystko dzisiaj skryjemy. Dobra, więc bierzemy sobie tutaj hajsik, tutaj o, cały hajs jest, więc dobra, a więc tak, tutaj dajemy dwie dyszki, tutaj dajemy dwie dyszki, zrobimy tak, że damy tutaj, da się? O, tutaj damy dyszkę, dobra, więc mamy tak, tutaj mamy dyszkę, tu mamy kolejną dyszkę, a tu mamy dwie dyszki. Teraz dwie stówki, dwie stówki lecą na górę. Tutaj, tu mam takie coś jak widzicie, tu mam takie drzwi i tu damy na, na samą górę, damy tak o, pierwszą stówkę, damy, tutaj damy, dajmy, dajmy tutaj, patrzcie. Yy, w sumie, dobra, możemy dać tutaj pod to pudełko, to położymy tak i zakryjemy pudełkiem, dobra. Teraz tak, kolejna stówka musi polecieć, o, patrzcie, mam pomysł, damy ją, w sumie damy ją tutaj, tutaj i teraz tak, kolejne dwie stówki muszą polecieć gdzieś, bardzo muszą być skryte, dlatego dajemy tutaj, gdzie jest drukarka i tutaj tego położymy i zamkniemy, dobra. Dwie stówki muszą być ciężkie, więc dobra, teraz to zostały nam tylko trzy stówki, więc tak, lecimy, damy tutaj, tutaj damy stówkę i dobra, teraz tutaj damy, tutaj damy stówkę i ostatnia, ostatnia stóweczka, ostatnią stóweczkę damy tutaj, tu mamy pierwszą stówkę, tutaj mamy drugą, tu mamy dwie, Tu mamy stówkę, tu mamy stówkę, tu mamy dyszkę, tu dwie dyszki i tu dyszkę i tu stówkę. Dobra, więc tak jak widzieliście, hajsik już jest pochowany, więc co, teraz wypadałoby iść po moją siostrę, bo nie wiem, dlaczego jej tak długo nie ma, ale idziemy po prostu zawołać już, bo teraz wszystko znaleźć, żeby dostać, więc lecimy już po moją siostrę. Dobra, a więc pani Dario, Daria jest tutaj odwrócona, nic nie widzi i ogólnie to, to co znajdziesz w tym pokoju, to zostanie twoje i uwaga, uwaga, masz na to trzy minuty, czas start.
Serio? O kurde, ale mnie oczy bolą.
Dawaj.
dwadzieścia złotych.
Dobra, Daria znalazła pierwsze dwadzieścia złotych.
Nie wiem, czy w Lego coś.
Dwie minuty jeszcze.
Co?
Nie będę ci podpowiadał.
Stuwa. Okej. Okay. Nie wiem.
Uwaga.
Mm.
Lecą minuty, lecą minuty. Uwaga. Odkładam tutaj minutnik. Dobra, Daria tutaj. No dawaj, dawaj, szukaj, szukaj.
Skarbence.
<laughs> Powiem ci tak.
Nie, pod pętlami nie będzie.
Powiem ci, że dwie stówy są znalezione tak ciężko. Dobra. O kurde, weź sobie tu, tutaj wszystko, co znalazłaś na twój podręcznik. Dobra. Ile już znalazła? O kurde, już znalazłaś cztery stówy ponad. A nie powiem ci tak. Nie znalazłaś jeszcze y, talizmanu szczęścia. Dobra, powiem ci tak, że musisz też mierzyć wysoko. Tak ci powiem.
Co? Tam. Nie dosięgnę tam.
Dobra, to ja ci tu zdejmę, zauważyłaś? Proszę.
Dziękuję.
Twoje.
Okej.
Dobra. No i co?
Nie wiem.
Nie, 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 nie.
Ile mam czasu?
Y, jeszcze masz minutę, minutę.
Nie wiem, nie wierzę. Chyba nie, chyba nie pochowałeś.
Powiem ci tak, zdmuchnęłaś stówę skądś i nie powiem ci, gdzie jest. Nie.
No bo skąd
O, nie wiem.
widzę?
<laughs> Daria, szybko. Uwaga, ile masz jeszcze? trzydzieści cztery sekundy.
Kurde bele. Gdzie ja mogłam?
<laughs> Nie mogę, że ty jej nie widzisz.
No nie widzę.
No i znalazła! No jeszcze brakuje ci, powiem, że parę rzeczy ci jeszcze <laughs> brakuje.
Ręka. No gdzie to jest?
No dawaj, dawaj. I koniec czasu. Koniec czasu. Dychy nie zaliczamy niestety. Więc Daria tak, tutaj jest to, co wygrała. Zaraz to policzymy. Więc tak, powiem ci tak, Daria. Yy, zapomniałem w sumie, gdzie to skryłem wszystko. Ale tak, pierwsza rzecz, dwie stówy. Tutaj dałem dwie stówy.
Kurde, weź.
Dobra, tutaj wyłączamy. Tutaj dałem stówkę. Tutaj dałem stówkę. I chyba to wszystko już. Zobaczymy, ile tu masz. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset.
I tak dużo. Bardzo dużo.
No, czyli tak naprawdę ja, ja jedyne co mi się udało zatrzymać to trzysta dwadzieścia złotych. Daria wygrałaś siedemset dwadzieścia złotych. Więc ogólnie jak widzicie, moja siostra znalazła siedemset dwadzieścia złotych, więc znowu będę musiał wydać na nią pieniądze, więc Daria ci w tym momencie osobiście tutaj te wszystkie pieniądze wręczę. Tutaj proszę bardzo, całe pieniądze wręczam Darii.
Dziękuję.
I ogólnie to jeszcze raz powiem, że zapraszam na Twitcha tej oto mojej streamerki. Yy, dzisiaj za trzy godziny o dziewiętnastej zero zero pierwszy stream, więc Daria tutaj wypowiedz się.
Będzie się działo.
Więc wbijajcie na Twitcha mojej siostry. Więc tak, wbijajcie na Twitcha mojej siostry. Daria, ile ma być łapek w górę?
Yy, może teraz...
Wcześniej, do, by, wcześniej powiedziałeś pięćset i wbili pięćset, zbyt łatwo.
Hmm, no to może siedemset pięćdziesiąt.
siedemset pięćdziesiąt łapek w górę, będzie kolejny odcinek z moją siostrą. Wy wbijajcie na jej kanał na YouTubie, na jej kanał na Twitchu. Dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w następnych tego typu odcinkach. Na razie i siema!
Cześć!